Wtedy rzekła Maryja, wielbi dusza moja Pana i raduje się Duch mój w Bogu, moim Zbawcy. Witajcie kochani. Od dzisiaj pochylimy się nad wyjątkową modlitwą Maryi, jaką jest Magnificat. To pieśń chwały i uwielbienia, jaką wyśpiewała, będąc u. z różnych wersetów, które Maryja znała już ze Starego Testamentu, ale tak naprawdę wypływa też prosto z jej serca. Jest ogromną modlitwą uwielbienia. A czym jest uwielbienie? Wiecie, słyszałam kiedyś ciekawą definicję uwielbienia, że uwielbienie jest mówieniem Panu Bogu komplementów. I do tego Was bardzo serdecznie zachęcamy. Pomyślcie dzisiaj o jakichś komplementach dla Pana Boga i powiedzcie Mu je. Jestem przekonana, że kiedy oglądacie ten film jest na pewno o wiele lepsza pogoda. Więc możecie na przykład powiedzieć: Panie Boże, jesteś taki wspaniały, dzisiaj jest piękne słońce, a nie jest tak zimno jak wtedy, kiedy nagrywali ten film. Albo możecie mówić Panu Bogu, jak jest dobry, jak jest miłosierny, jaki piękny świat stworzył, jak się nim cieszycie. Zapraszamy Was do tego. Kyrie eleison, chryste eleison, chryste usłysz nas, chryste wysłuchaj nas. Ojcze z nieba Boże, zmiłuj się nad nami, Synu odkupicielu świata Boże, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Trójco jedyny Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Maryjo, módl się za nami. Święta Boża Rodzicielko, módl się za nami. Święta Pano nad Panami, módl się za nami, matko Chrystusa, módl, módl się za nami. Matko kościoła, módl się za nami, matko łaski Bożej, módl się za nami. Matko miłosierdzia, módl się za nami. Matko nie skalana, módl się za nami. Matko najczystsza, módl się za nami. Matko Dziewicza, módl się za nami. Matko, Matko nie naruszona, Módl się za nami. Matko najbliższa, módl się za nami. Matko przedziwna, módl się za nami. Matko dobrej rady, módl się za nami. Matko Stworzyciela, módl się za nami. Matko Zbawiciela, módl się za nami. Panno rozdrobna, módl się za nami. Panno czcigodna, módl się za nami. Panno sławiona, módl się za nami. Panno można, Módl się za nami, panno łaskawa, módl się za nami, panno wierna, módl się za nami, zwierciadło sprawiedliwości, módl się za nami, stolicą mądrości, módl się za nami przyczyno naszej radości. Módl się za nami przybytku chwaświętego, Świętego. Módl się za nami przybytku chwalebny Módl się za nami przybytku sławny pobożności. Módl się za nami Dużo duchowna, módl się za nami. Wieżo Dawidowa, módl się za nami. Wieżo z kości słoniowej, módl się za nami. Dom jest złoty, módl się za nami. Arko przymierza, módl się za nami. Bramo niebieska, módl się za nami. Gwiazdo zaranna, mój się za nami. Uzdrowienie chorych, módl się za nami. Ucieczko grzesznych, módl się za nami. Pocieszycielko strapionych. Módl się, Módl się za nami w spowodzenie wiernych. Módl się za nami, królowo aniołów. Módl się za nami, królowo patriarchów. Módl się za nami, królowo proroków. Módl się za nami. Królowo apostołów, módl się za nami. Królowo męczenników, módl się za nami. Królowo wyznawców, módl się za nami. Królowo dziewic, módl się za nami. Królowo wszystkich świętych, módl się za nami. Królowo bez mazy pierworodnej poczęta, młódź się za nami, królowo w niebo wzięta, módl się za nami, królowo przykańca świętego, módl się za nami, królowo rodzin, módl się za nami, królowo pokoju. Módl się za nami, Królowo Polski, Módl się za nami, Baranku Boży, Który gładzisz grzechy świata, Przepuść nam, Panie, Baranku Boży, Który gładzisz grzechy świata, Wysłuchaj nas, Panie, Baranku Boży, Który gładzisz grzechy świata, Zmiłuj się nad nami. Módl się za nami, Święta Boże Rodzicielko, abyśmy się stali godnymi obietnic Chrystusowych. Módlmy się. Panie nasz Boże, daj nam sługą Twoim cieszyć się trwałym zdrowiem duszy i ciała, i za Najświętszej Maryi zawsze dziewicy, uwolnij nas od doczesnych utrapień i obdarz wieczną radością. Przez Chrystusa Pana naszego. Amen.